Kij, on jest bardzo twardy, on jest po prostu robiony z litego kamienia. Ale on jest jeszcze twardszy, napij mięśnie.
Ja mam jeszcze twardszy kij, ale jestem tak twardy, że nie potrzebuję kija. Przyjmę ten cios na klatę albo na ramię. A,
Siła!
Ale to nie są kije geniusze, to jest jakaś trawa.
prawie łaskocze.
<laughs> Jeszcze jeden.
A! A! Znalazłaś mój jedyny słaby punkt.
Dobra, Michu.
Teraz będzie bardziej bolało, bo jest krótki. Dobra. Raz, dwa.
O! Prawie łaskocze.
A teraz rzucę w kamerę i nie trafię.
<laughs>